Żona! Żona, kaj je mōj Bluetooth? Dawaj, dawaj, dawaj! Okej. Szczurek, słucham. A sorki, żeś czekoł. Bez zestawu niy prowadzã, wiysz? Niy, niy ôd Angoli żech sie nauczył. To cieniasy, niy stać ich. Bo urlop mōm, wiysz? Pożyczył żech sie ôsobōwka. Niy, tak ôgōlnie to sie lepij tu jeździ, wiysz? My to godōmy, że Angol to ci zawsze ustōmpi, jak niy wiy, fto mŏ piyrszynstwo. No ja, ja. Na przejściach to ôni majōm hopla, ty. Ty nawet niy wiysz, że chcesz przechodzić, niy? A auto już sie zatrzymało. Ale ino na zebrach. Jŏ sie nawet tak parã razy z przyzwyczajenia zatrzymoł przed zebrōm w Polsce, niy? Te, przechodnie myśleli, że mi silnik zgasnōł i pchać chcieli. Ino że wiysz, zeber w Anglii majōm tak niy za wiele. Na takim normalnym przejściu, niy? Takim, co je wysepka na środku, to czowiek sie w ôgōle niy liczy. Chopie, jak dojdziesz do wysepki, to sie możesz nazywać Piętaszek. Niy, na drugij strōnie to je Lucky Man. Ale to szczegōły sōm, te. Ôgōlnie je lepij i tyle, niy? Jŏ to nazywōm, że tu je na drodze kameralna atmosfera, niy? Chciołbych w Polsce take coś zaproponować. Wymyślił żech nawet slogan, niy? Tam wspaniała atmosfera, gdzie montuje się kamera. Jak niy mŏsz kamerki, to mŏsz trzi typy kierowcōw, niy? Typ kobiety Bliskiego Wschodu, typ wymierający starszego Anglika i typ ułański, niy? No dżignij sobie, żeś je w zatoce, niy? Ôbok dwa pasy w jednym kierunku, a ty chcesz ruszyć, niy? Kierunkowskaz i czekŏsz. Jedyn typ? Chopie, nawet niy ma co czekać, i tak niy ustōmpi. Drugi typ? Zatrzymie sie, niy mrugnie światłami, ale bydzie czekoł tak dugo, aż wyjedziesz. Trzeci typ to przejedzie ôbok ciebie w takim tympie, aby na kōńcu pōł litra za darmo rozdŏwali, ty. Ale zmiyni pas na zewnyntrzny i spokojnie sie wjeżdżŏsz. Niy, no jŏ je daleki, żeby chwalić, niy? Ale trzeba przyznać, że jak nŏs sie tu wiyncyj zjechało, to na drodze jakby przemyślnij sie zrobiło. Hy, chopie, tu je tak, że jak na drodze niy ma keep clear, to niy licz, że ci ftoś miejsce zostawi na skrzyżowaniu. Kiedyś taki jedyn stanōł sie koło wysepki, koło niego, jŏ wiym, mikro może byś przejechoł, niy? I jŏ sie musioł czekać. Facet prziszoł, jŏ mu godōm, że mōg sie stanōńć dalej jakeś ze 20 metrōw, tam je zatoka, niy? Chopie, ôn mi cołkiym szczerze, bez jakich, wiysz, no załamka normalnie. Wiysz, co ôn mi powiedzioł? To ja nie wiedziałem, że tam też bankomat zamontowali. Co żech mioł godać, te? Widzisz, jŏ sie myślã, że tu je tak, że jak fto mōndrzejszy, to i sie idzie powolutku w gōra, wiysz? Aż w kōńcu dochodzi tam, kaj sie decyduje ô stawianiu znakōw, niy? Bo tu niy je tak, coby kierowca musioł myśleć, czy znak postawiōny przez trzeciego siostrzeńca czwartego wujka mŏ jakiś sens, wiysz? No, chyba że po robotach drogowych. Tego tyż zapōminajōm. Ale znaki znakami, ôd kierowcy zależy, czy sie rozwalisz, niy? Niydawno jada se rajdym Kiszōnego Ôgōrka, niy? Czego niy znŏsz? Rajdu Kiszōnego Ôgōrka? Te, to je nojliczniejszy rajd Zjednoczōnyj Europy. Lōndyn-Warszawa, z przerwōm na spanie miyndzy Dover a Calais. Zezwala sie na dwa pit stopy, dotankowanie i kawa. Nojgorszy je ôdcinek specjalny, co sie zaczynŏ, jak słyszysz z TomToma: za 473 kilometry lekko w prawo. Dobrze, że żōny wtedy śpiōm, bo dżignij sie, jak zasuwŏ ftoś z kategoriōm A, jeśli z kategoriōm D ścigŏ Hamiltona, niy? Jŏ nawet przed startym zamknōł drzwi i godōm do moich: Fto wyjdzie w 5 sekund, to mu spadek zapisza. No nikt. Zresztōm jŏ i tak nic niy mōm.
Chopie, to jŏ na tym rajdzie 1200 kilometrōw bez przeszkōd. I jakeś 200 metrōw za tym, jak mi sie łezka w ôku zakryńciła, jedzie facet na czołōwka. Nojpiyrw to jŏ pōmyśloł, że w Polsce już przeszli do lewego systymu, niy? Ale żōna mōwi, że na necie nic niy pisało. No to jŏ dugie wycieraczki i jada. W kōńcu ôn sie w jakoś dziura schowoł, niy? Żōna to ôd razu: „Ale ci Polacy jeżdżōm!” Ale jŏ sie to myśla, że to Angol jednak bōł, bo mi faka pokazoł. No pewnie, że mōg hamować, te. Ale mie tu nauczyli, że to je jego problym. Jŏ sie kedyś jechoł nawet powoli, niy? Bo żech dopiyro z przystanku ruszył. A facet przede mie i po hamulcach. Jŏ mioł dwa wyjścia, abo go rozwalić, abo hamować. No wyhamowoł żech. Ino mōj pasażer żebra połamoł, niy? Przijechała policja i sie pytŏ: „Wymusił?” No wymusił. „Stuknōłeś go?” No niy stuknōłem. Przeca jŏ zawodowy kierowca je, niy? To znaczy, że niy wymusił, a ty mŏsz rannych w autobusie, czyli twoja wina. No widzisz, Jędruś, i taki ze mie zawodowiec, ty. Skierowali mie na kurs, co tam sōm ludzie, z kerymi policja niy wiy, co robić, wiysz? Uczył żech sie z babciami i młodocianymi. I musioł żech taki test rozwiōnzać. Poczekej, to jakoś tak leciało. Jak w Anglii jest ruch lewostronny, ja, to kto mŏ pierwszeństwo na skrzyżowaniu bez oznaczeń? Ten z prawej, ten z lewej, nikt, czy ten z przeciwka? He, pudło, ale sie niy mordź, jŏ tyż to ôbloł. No bo nikt. Tu sie uważa, że jak wszyscy sie zatrzymajōm, to ci zajmie parę sekund, niy? Wyjdziesz na tym i tak lepij niż parę godzin spisywania formularzy. Ino niy pamiyntōm, wiela jŏ takich skrzyżowań bez świateł i bez farby na drodze widzioł. Może kajś na wsi. I ôd tego czasu niy hamuja. Chopie, już żech sie parę razy zastanawiŏł, czy te wielkie ôczy to ze strachu, czy ze zdziwiynia. No, że ich auto mŏ takie wielkie przyspieszynie, niy? No wiysz, jak to na urlopie, ty. Kożdy chce, byś go ôdwiedziōł, niy? I jeździsz w te i we w te. Nojpiyrw pojechoł żech na Połoniny, niy? Zapłaciōł żech, aby po szybkij drodze jechać, niy? I żech jechoł sie 25 minut. A potym żech sie postoł 25 minut, aby mōc zapłacić. Kedyś to jednak lepij było, wiysz? Wystarczyło, jak żeś na rogatkach zostawiōł dwa kamiynie. Jakby tego prawie niy zmiyniali, dawno bōłby kōniec tego remōntu, ty. Niy, do remōntōw jŏ to nic niy mōm. Majōm być. Ale jak kliynt stoi dużyj niż jedzie i to ino coby zapłacić, to już menadżera trzeba wymiynić, niy? Chopie. Jŏ kedyś pracowoł w takij firmie, co basyny budowała. Chcieli tyż zostać przedstawicielym mini basynōw, niy? Firma porzōndna, to wybrali nojlepsza światowa marka. Przed nimi nikōmu sie do kōńca niy udało. 3 lata Amerykanie nŏs sprawdzali, niy? A niy wiym. Chyba czy zapewnimy ciągłość serwisu za parę lat i takie inne duperele, niy? Wiysz, ale nojważniyjsze to było to, jak my traktowali kliynta. Terŏz wiym, co to znaczy kliynt nasz pan, chopie. To je zupełnie co innego niż za kōmuny. Kliynt to piniōndz, a liczy sie tylko tyn, fto piniōndz szanuje, ty. Inaczyj sami by my sie w tych mini basynach zabawiali. I tak powinno być na tyj drodze. Niych sie sami stojōm do kasy. A kliynt potrafi sie ôdwdziynczyć. Pamiyntōm, jak taka jedna fajna kliyntka zadzwōniła kedyś do szefa, niy? „Szefie, chciałabym, żeby basen przeglądnąć”. „A stało sie coś?” „Niy, nic, tak przeglądnąć chcę”, niy? A bo ôna tyż szanuje kliyntōw, ty. A szef jej, że może za tydziyń, niy? Bo ludzie terŏz na rōżne budowy rozplanowani. A ôna: „A szczurek?” No chcioł wolne na sobotę, niedzielę, żeby z żōnōm pobyć. No to powiedz mu pan, niech bierze żōnę i do Malborka na zamek na kolację przyjeżdża. Chopie, jŏ 555 kilometrōw w jedna strōna na te kolacja jechoł, niy? Ale tak mŏ być. Dobra firma, dobry kliynt. Wiysz, a tak swojōm drogōm to ôni faktycznie naprawiajōm ta droga już parę lat.
I wiysz, jŏ tyż niy pamiyntōm. Niy wiym, według jakigo kalyndarza liczyć. A, bo my tu mōmy rōżne kalyndarze, te. Kalyndŏrz łaziynkowy to go dzieci lubiōm nojbardzij, niy? Ale jŏ je kierowca, to mōm kalyndŏrz studziynkowy. Na West Hendōnie je takŏ studziynka, co może według nij liczyć do tyłu, ile chcesz, ty. To je tak, że ôna pōł roku je dobra, potym sie zapadŏ i przez pōł roku je ôgrodzōnŏ taśmōm, niy? No, że niby niebezpieczna. Potym jōm ôdgradzajōm barierkami i pōł roku naprawiajōm, niy? Cykle powtarzalne. Jŏ już chyba ze trzi abo sztyry take przeżył. Ale moja mŏ taki systym zlatowania, że sprawdza sie lepij niż wyngiel 14C. Żōna! Gdy zaczęli tã autostrada naprawiać, to kto i z kim i w którym odcinku młody na sukces? Ty kurde, ty! To ôna sie powinna nazywać autostrada imienia Izaury, zarządzana przez ludzi z Kamiennego Kręgu. A czymu mieliby mnie wpuścić? Jŏ niy karetka. Jŏ im darmowa reklama robia, ty. Ty pamiyntŏsz, jak ta Izaura wyglōndała na czołówce? Niy po czołówce, idioto, tej, no na, ô filmie gŏdōm. No to dźwignij sie, żeś je szef, niy? Panie Mietku, trzeba by do Krakowa te papiery pilnie zawieźć. Przeleci pan przez Izaurę? Szefie, przez Izaura to chyntnie. Wiysz co? Jŏ bych nawet te bramki jakoś przełknōł, niy? Jak żech wracoł, to nawet im to szybko poszło. Jada sobie samolocik, jeziorko, kominek i kuna jebut światełko kamery, ty. Do jasnyj cholery, na środku autostrady kamera postawili, te. To już tymu hamidłu mało piyniyndzy z bramek, na mie jeszcze kamera, te. Na środku autostrady. To jŏ sie czołówki niy przestraszył. To jŏ jechoł 30 na godzina przez 3 kilometry, a ino 10 metrōw remōntu było. To jŏ przez wszyske wiochy ôsiwioł przez ciynżarōwki, co mie na tyłku siedziały. To jŏ ô mało co niy wylōndowoł w trawie, jak mie dwa cementowozy na podwōjnyj ciōngłej wyprzedzały. To jŏ stoł w kolejce 25 minut ino po to, żeby im za tyn postōj zapłacić, a ôni we mie kamerōm. Na środku autostrady. Chopie, normalnie nic, ino kōmuś w ryja czepnōńć. A co mie to ôbchodzi, te? Jŏ niy je przeciw kamerōm. Niych se nawet stojōm co 200 metrōw. Ino niych ftoś pamiyntŏ, że kamery niy sōm zesłane po to, aby ôsōndzać, ale po to, żeby życie ratować. To niy mŏ być kameralnie wprowadzōny podatek. Niy je? No to czymu ty możesz co drugi miesiōnc usiłować morderstwa, trzi punkty i płacisz, a jak płacisz, to ci po roku bydzie darowane, te. I możesz z nożym dalej ganiać. A jŏ przi trzech punktach to już dupōm trzynsę. Przi sześciu to mie nawet zatrudnić niy chcōm, te, choćbych ziymniaki mioł wozić. Przi dziewięciu zwalniajōm i ze zniżkami za ubezpieczynie kłopot, te. A przi 12 już nawet prywatnym niy pojeżdża. A piyrsze trzi to mie dopiyro po 3 latach sie zmywajōm. Chopie, gŏdōm ci. Prostytuować to sie niy można ino wtedy, jak chcesz prywatnie dupy dawać. Co ci byda ôpowiadoł? Sōm jeździsz, to wiysz, niy? Z kierowcami je jak z dziećmi. Niy bij, tłumacz. Jakby nōm dali wyraźna informacja, to my wiymy, co robić. Młodym niych sie pozwolōm na torach jeździć. Tam niych se poćwiczōm, jak myślōm, że sōm nieomylne. Później mogōm mie nawet nauczyć, bo sōm sie lubia tak czasami, wiysz, brrm, poszaleć, kurde. Ale niych eliminujōm powolutku tych, co już cołkiym durne sōm. A niy tak, żeby za miastym na dwupasmōwce, ale 30 metrōw przed kōńcym ôbszaru, niy? Zza przystanku gliniarz wyskakiwoł. Ôd informacji ô niebezpiecznych miejscach sōm inne sposoby. Chopie, jak jŏ sie wtedy wkurzył, to dopiyro żōna mie ugłaskała. Pytŏ sie, a jedyn błysk czy dwa? No jedyn. No to czymu sie denerwujesz? I nawet pasōw kōntrolnych niy było. Na pewno ci sie tylko zdawało.
No fakt, dopiero wtedy mi przeszło, niy? Ale radio musiałem sobie podgłośnić, żeby sie rozładować, niy? Hej, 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 sokoły, omijajcie tej Izaury drogie doły. Hej, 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 sokoły, w pierwsze środy miesięcy, hej, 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 sokoły, we will, we will fuck them.